Dobra. Siemaneczko ludziska, jak widzicie, Outlaścik. Na chwilę tylko włączona jest kamera. Z tego względu, że zaraz zobaczycie w sumie dlaczego, bo będę grał w Outlasta, ale z efektami specjalnymi kamerę zaraz wyłączę. Chcę tylko zgasić światło, żeby nie było, żebyście nie mówili, że gram ze światłem, tak więc wszystkie starać się będę grać w miarę po ciemku, tak więc nie zawsze będą się pojawiały odcinki ze względu na to, że pracuję w nocy. Tak więc momencik. Jak widać, nie za wiele widać. Czekajcie, tutaj kolejny. O, dobra. Szkoda, że tego nie mogę wyłączyć całkiem, ale tu mamy, dobra. Gramy dobrze, że jest po polsku, nie trzeba się męczyć. Co jest, kurna, nowe zapisane dane. Dobra, nieważne. Więc od nowa. Grałem już, jak widzieliście właśnie przed chwilą. Od nowa będziemy grali. Światło jedyne jakie pada to z laptopa. Ja pierdolę czubek. <laughs> Zobaczymy, jak długo wytrzymam. Kurna. Jakbym szedł na zawał, to wiecie, tam piszcie. Piszcie na Facebooku, to będą wiedzieć. Ja jebie. No dobra, dłużej się, powiem, to wczytywanie bardziej męczy niż kurna normalna gra. Dobra. Co to kurna? No na razie poczytamy. Tu nic nie robimy, tak więc spoko. No, dojeżdżamy do siedziby i radio traci zasięg. Mount Massive Asylum. No, fajnie jest to, fajny motyw jest taki, że on to w nocy jedzie, co nie, jakby nie mógł w ciągu dnia. Dobra. A to 17 września 2013. Co mnie tu straszysz, chamie? Nielegalna działalność w ośrodku badawczym Murkoff. Nie znasz mnie, nie będę wijał bawełny, mogą mnie śledzić. Przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym Murkoff. W Mount Massive właśnie łamie wszelkie umowy o zachowaniu poufności, aż pieprzyć to. Dobra, kurna, nie chcę tych powiadomień. Lecim, dobra, wróć.
Dobra, baterie załadowane, kamera działa. Press official, dobra. On na razie sam wszystko robi. Znajdź w notatniku twoje zapiski oraz znalezione dokumenty. Notatki. Dokumenty, informator. Notatki, dobra. Muza klimat robi. Wejdź tu, kurna. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma, dobra. Co to, kurwa? Idź pizdu, chyba nie, zaraz światło zapalę. O, brama się nam zamknęła. No to syto, bramka nam się zamknęła, ciekawe dlaczego. Ja jebie. To zamknięte. Aby szybko otworzyć. Przytrzymaj. Powoli, kurna, nie być. No już coś tam szrabiesz. Zakład, niedobrze mi się robi samego patrzenia na to miejsce. To po chuj to w nocy przyjechałeś. Idź pan w pizdu, kurna. Nie mam zamiaru. Tu nic nie ma. Przynajmniej nic nie widać. Dobra, to mamy bieg. Tu Dobra. Co tam, kurna? What the fuck? Co to? Tam się światło świeciło.
Zamknięte. Dobra. Tego nie można nawet użyć, dobra. Biegnij, chłopie. A to na pewno coś tam się świeciło. Jeszcze jakieś schizę? Kurwa, ten muzyka to jest... Wszystko pozamykane, dobra. Tam coś jest chyba. Nie no, nie ma nic, dobra. Już przybliżę się, no to już wyczaiłem. To, że grałem wcześniej, to wiem. Tam jest ściana, dobra. Ja pierdolę. Dobra. Jest okej. No tak, oczywiście musiało się zgasić światło, a co? Ja pierdolę. Niewiele mi to daje, dobra. Tam są drzwi, tu jest okno. To idziemy do tych drzwi, dobra. Dobra, tam nic nie ma. Też jest czysto. Dobra, jest okej na razie. Na razie jest wszystko okej. A tu jest to okno chyba, z którego coś widzieliśmy. Nie. Chociaż nie wiem, może.
Ja pierdolę. Ja jego! Kto tu włączył ten telewizor? Nie będę się śpieszył żadnymi drzwiami, nie ma co. Dobra. Ty tam ktoś przyszedł? O, do baterii to się przydadzą, dobra. To się na pewno przyda. Jakiś... Dobra. Jakieś akta, dobra. Mam nadzieję, że jak czytam te akta, to się nic nie dzieje. Przebieg leczenia zrobi postępy, jeśli chodzi o świadome śnienie. Na niespotykaną skalę czynności pola morfogenicznego. Ja pierdyle. Dobra. Co to kurna? Idziemy dalej, kurna. Ty, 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 ty. To wcześniej to było, czy nie? To mi kurwa drzwi zamyka przed nosem. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Ej, zamknij te drzwi, kurwa. Tam nie ma. Tu idziemy. What the fuck? Co to ma być? Ten też udany w ogóle. Muszę te powiadomienia wyłączyć, bo mnie zaraz wkurzą. Dobra. Teraz tu lecimy. Czy kurna? Się musiał akurat teraz Nie miał się kiedy zrąbać? Nie mógł wcześniej? Ja pierdolę, co jest grane tutaj? Bez głowy.
Dźwięk w tej grze też udany. Czego kur... Dobra. Czyli... Kurwa, tak to nic nie widać. Dobra, czyli wiem, co mam zrobić. Co jest kurna? Dobra, tam nic nie ma. Lecimy dalej. Nie otwieramy tego, po co? Tu zamknięte. Ja Co to kurwa? Pierdolę. Na co ja się zgodziłem, dziubek? Co to następny psychol? Ja pierdolę. Co tak przerywa ten dźwięk, kurna? Masakrator. Dobra. Powiem to tak. Na ten odcinek to mi wystarczy. A więcej grać nie będę. Grzejta się. Nie ma, nie ma, nie ma. Później więcej zagram. Proclaim the gospel. What the fuck? Ta gra troszkę schizowa jest, nie powiem. No, strach się bać, strach się chodzić, kurna, gdziekolwiek. Dobra. Spoko, to było na tyle. Nie ma więcej w tym odcinku. Nara.